Ciachniemy tą. Nie będę się z nią tutaj pierniczył.
Także, także tu.
Matka z łobuzem. Zaraz się jakoś znajdzie. Tutaj w ogóle luz na tym wałku jest. Powiem wam, że w momencie, kiedy w momencie, kiedy ja tutaj o palcem dopycham, od razu nabiera obrotów. A jak palec zdejmę, to ma luz na tym. Trzeba, ja się tym zajmę, dam tu podkładki jakieś. Patrzę, skąd by tu wziąć, jaki by tu wziąć, gdzie tu jest jakiś kabel całkowicie mi zbyteczny. Końcówka mi jest potrzebna z czegoś. Mam tu D V D. Mam tu D V D, także nieużywane. Teraz podłączymy ten drugi.
Także tu.
Kiepski zasilacz. To nie jest oryginał. Powinien mieć osiem końcówek ten zasilacz, który dali. Ma tylko jedną. Taki drobny problem. Okej.
Także tu.
Mamy, mamy. Zaraz go tutaj podrasujemy. Podłączymy, zaizolujemy. Problem z tamtą wtyczką jest jakiś. Gdzie jest izolacja? Ten wałek przeszkadza. Widzicie, jak go wytoczyli ten wałek, jak bije na końcu? No właśnie. Jutro się zajmę tym wałkiem, bo go muszę, mam tu i madło go upitolić przy końcówce, żeby nie biło. Strasznie przeszkadza. Dobra, teraz to zaizolować. Zaraz mu doprowadzimy troszeczkę więcej, bo on musi pracować minimum na dwóch cewkach.
Okej. No dobra, e, to mamy. Teraz zobaczymy, czy idzie. Teraz idzie na dwa. Widzicie, jaka różnica od razu z miejsca. Teraz to dopiero jest bicie. Widzicie tutaj? Tak wytoczyli wałek. Zaczyna nabierać obrotów. Za chwilę się, właściwie to się powinny świecić one wszystkie. To jest dziwne właśnie, że, że to jest właśnie dziwne to, że, że, że moi drodzy, doprowadzony prąd tylko jest do dwóch, a zaczynają się świecić wszystkie, nie? Przy, gdzieś ten prąd przechodzi tak. Tutaj słychać i widać, jak zaczyna to bić. O, jak tu palcem, to jest luz. Widzicie, jak chodzi ten, ten wirnik? On nie powinien tak chodzić. Spieprzyli sprawę, to jutro jeszcze raz rozbiorę i tego. I zobaczymy, co to dałoby się zrobić, żeby zlikwidować ten luz. Uuu, palce się robią gorące, ale jakby mocniej ścisnął, może dałbym radę zatrzymać. No, uuu, usiła. W każdym bądź razie ten, trochę piecze, nie? Tak to wygląda, tak to zasuwa. Moi drodzy, teraz tak, jutro zadanie, pozdejmowanie tych modułów, zostaną tylko dwa moduły, tak jak tutaj widać te, które napędzają, to zostaną tylko dwa. Zobaczmy, co by było, gdybym go wziął tak. Czy jest lepiej? Teraz opadł. Trudno mi powiedzieć, czy lepiej pracuje, jak jest postawiony tak? Chyba tak, raczej tak. Także musi pracować w pionie. Jest znacznie lepiej, niż jak się go położy na flat. Gdzieś tu miałem jeszcze jeden, jeszcze jeden taki mały zasilacz. Mam tutaj jeszcze taki mały. Doprowadzimy jeszcze prąd do trzeciej cewki. Na przykład do tej. O. To jest mały prąd sześciowoltowy akurat, także bicie jest, bicie jest przez ten wałek głównie, no i przez ten luz tutaj na tym. O, teraz nie ma bicia, jak, pod, jak podepnę palcem. W każdym bądź razie tym się trzeba zająć, nie? To nie może tak być. Nie mam żadnego pojęcia, jakie są obroty. Trzeba by było mieć miernik laserowy. Miałem, ale sprzedałem. Także cóż, także mam, mam miernik, ale to na tym biciu to się raczej zmierzyć nie da. Chociaż można by było spróbować. Na którą końcówkę nałożyć? To, to jest pytanie. To i to. No dobra, spróbuję go tutaj. Spróbujemy go zmierzyć. Nie za specjalnie będzie to. Kuźwa, na tym. Nie, nie da rady tak. Nie ma gdzie. Jak się to utnie, to może wtedy. O, nie, spada. Jest gówniany też pójdzie do Żyda. I za specjalnie, żeby tutaj od czoła, ale to bije. Dobra. Także trudno mi powiedzieć, jakie są obroty, bo na tym mierniku mechanicznym, na tym mierniku mechanicznym tak mi to nie da rady, także trzeba by laserem mierzyć, a laseru już nie ma. Także cóż, no tak to działa, nie? Tak to wygląda. To tylko na trzech cewkach, na dwóch jest, na jednym jest dwadzieścia cztery, dwanaście i sześć. Taki jest doprowadzony prąd. Żeby to zadziałało całkowicie, na każdą cewkę musi być doprowadzone dwadzieścia cztery, nie na tym modelu. Tak to powinno wyglądać. Zapieprza nieźle, także No dobra, rozłączymy to. Rozłączymy. Jestem tylko jeszcze ciekaw jednego eksperymentu. Weźmiemy Starka jedynkę po dwadzieścia cztery wolty. Dobra, to zabieramy ten. Jutro będzie demontowany, jeszcze raz rozkręcany. A zobaczmy, co zrobi, co się stanie z jedynką, jak się doprowadzi dwadzieścia cztery. No ciekawe. Ło. Ło. Na jednej, tylko na jednym module, patrzcie, co się dzieje. Na jednym module. Ja się kręcę, zobaczymy, czy grzeje. Jo, cio, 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 cio. Panie Ido. Kuźwa, mać. Weźmy miernik. Gdzie ja mam tutaj? Tu i tu. Wow, wow, wow. Kuź. Jezu jajca, dwanaście przecinek siedem. dwanaście przecinek siedem wolta. Mam z tego w tej chwili i to bez czopów. Nie ma tu żadnych czopów, jak widzicie. dwanaście przecinek osiem. Przyłączymy się na ampery. Uuu, źle mierzę, powinna być żarówka. Dwa. No nieźle. Także, dobra, żeby za dużo nie pokazywać, jutro będą, jutro będą już na private channel. Ładnie, ładnie, nie? Gdzieś tu miałem tą żaróweczkę, ale to i tak stąd dotąd nie dojdę. Okej. To by było wziąć jeden kabel. Mam zamiar coś sprawdzić tutaj. Nie ma ciepła. Uuu, to jest mać. Nie wiem, czy to będzie, nie wiem, czy ta działa. Nie. Nie. Gdzieś tu miałem tą. Zobaczymy na tej. Uuu, panie. Siada. Coś się dymi. Okej. Jest. Prawdopodobnie te czopy trzeba zdjąć. Witam, witam. Zarobiście. A zobaczmy jeszcze. Podnieśmy mu tutaj te obroty jeszcze bardziej. Łomatko, jedyna. Nie wiem, czy wy to widzicie, co tu się dzieje. Teraz, teraz mierzymy. Teraz mam szesnaście przecinek cztery. szesnaście przecinek cztery. Wystarczyło doprowadzić prąd do drugiego modułu, aby skoczyć z dwunastu na szesnaście. No właśnie, także, a to tylko górne cewki sprawdzam, moi drodzy, jeszcze dolne zostały.
Pamiętajcie, to tylko jedynka. To tylko jedynka, moi drodzy. A tych cewek tu będzie jeszcze więcej. Resztę materiałów z testów, plus dodatkowo pokażę wszystkie wskaźniki, mierniki, wszystko będzie na materiale, na materiałach, które będę uploadował już na private channel. Także oczywiście na moim kanale YouTube, tylko na private. Przypominam, że tu są czopy. Na górze czopów nie ma, na dole są. Nie mam żadnego pojęcia, jakie obroty wykręciłem, bo nie mam miernika, nie? Także do obrotów. Okej, okej, także cóż, e, no, fajnie, no, fajnie to dopiero będzie. E, Zgaszę sobie światło. Zgaszę sobie tylko światło, także cóż, no dobra, no właśnie. Moi drodzy, plan jest taki jak w materiale, który zaplanowałem. Zamierzam te wszystkie materiały publikować, nagrywać, wszystko, elementy, rozbierać to, pokazywać, gdzie co jest, jak co jest i tak dalej. W tych, jako jedyny w internecie w tej chwili trzy razy już pokazałem Starka dwójkę. Starka trójki nie mam, w związku z tym, w związku z tym cóż, ale, ale trzymam rękę na pulsie. Trzymam rękę na pulsie, w związku z tym cóż, zobaczymy jak będzie. No dobra. Co tu jeszcze miałem, co tu jeszcze miałem dopowiedzieć, co ja jeszcze miałem dopowiedzieć? No właśnie, także odnośnie mojego private channel, czyli tych, tych materiałów, które będę, będę właśnie odnośnie testów i nie tylko cewek, całkowicie wszystko zaprezentuję i opowiem o możliwościach Starka dwójki. Nie jest wykluczone, że będę go czopował, ale już widzę po tych doświadczeniach na jedynce, że to czopowanie to takie nie do końca, jeszcze, jeszcze zrobię testy, wszystko nagram, wszystko pokażę, będzie transparentnie. Oczywiście nie tutaj na, na, na tym publicznym, tylko na tym prywatnym. Każdy, kto chce, będzie chciał, to moi drodzy, można dołączyć. Najpierw trzeba pogadać, zadzwonić, pogadać, nie chcę wpuszczać wszystkich na ten private. W każdym bądź razie cóż, można, można można będzie po prostu wykupić sobie dojście do tego private. Moja taka propozycja, jak, tak jak powiedziałem w tym materiale wideo, ostatni pięć funtów na tydzień, tam będą dwie tematyki. Jedna najważniejsza tematyka to oczywiście dynama, tego typu rzeczy, a druga tematyka, no to no, w polityce, panie, dzieje się dużo, także dużo nieprzyjemnych rzeczy, e, skandale. Moi drodzy, osiemnaście miliardów euro wyparowało z tych pieniędzy, które Polska między innymi żyrowała, tej pożyczki, która Polska żyrowała dla Unii Europejskiej, dla wszystkich tych, moi drodzy, bogaczy zachodnich. Biedna Polska, znaczy tak uważają, kto tu jest biedny teraz, nie? No właśnie, ale zaraz będziecie biedni, bo idzie Herr Tusk, to on już wam zagwarantuje, żebyście wrócili na odpowiednie tory, ale póki co jeszcze go nie ma, więc kto tu jest biedny? Także tam w cudzysłowie, bo te z zachodu tak, tak uważają. Tak, na ferrytach też, tak, rdzeń ferrytowy do cewek, tak, tak, też, też. Żeby, żeby, panie kolego, żeby odpowiadać na tego, żeby tak, żeby wiedzieć, to musi sobie tutaj, musi sobie pan zbudować swój wirnik z magnesami i po prostu testować różne cewki, pasywne, aktywne, z ferrytami na metalu, z rdzeniem w środku, różne. Żeby, żeby, żeby wiedzieć, co jest lepsze, trzeba to po prostu przy własnym wirniku przetestować, czyli kółko od roweru, magnesy ferrytowe, jakiś obrót, no i naprzód, nie? No, no i testy, także, także i wtedy testować. Tak się zdobywa doświadczenie, także, bo pytanie tego typu na przykład, jak się zachowa cewka, która będzie o takiej grubości, tam jakiś drut nawinięty przykładowo na ferrycie, ja nie wiem, ja nie wiem ile zwojów, a jakie ten, to trudno powiedzieć, dlatego że, że no trzeba to po prostu na miejscu przetestować i zobaczyć. Tu nie ma takich, którzy zgadną. Są tacy, którzy będą twierdzili, że oni tam wezmą tablicę, kredę, oni będą wyliczać, to bzdury są, są totalne brednie. To trzeba po prostu, to trzeba po prostu, to trzeba, moment, to trzeba po prostu zmierzyć, sprawdzić samemu, także, także tego, także inaczej to nie ma żadnych, nie ma żadnych odpowiedzi. Także po prostu zbudować wirniki, przy wirniku testować różne cewki, różne wszelakie. Tak się zdobywa to doświadczenie. Także cóż, notabene odnośnie Starków, to, to zapraszam na private channel, dostęp, taka jest moja propozycja, jak tam podałem, pięć funtów na tydzień, no bo jeżeli ja będę liczył na to, ja nie narzekam na, moi drodzy, ja nie narzekam na progres na tej monetyzacji na YouTube, bo progres w procentach jest duży, ale progres, jeżeli chodzi o forsę, to nie jest duży. Biorąc pod uwagę to, ile materiałów wstawiłem, dzisiaj mi przeleli na konto sto trzydzieści, sto trzydzieści funtów, tyle mi przeleli z YouTube'a na konto po dwóch miesiącach, także, także wiecie, także to tak powiedzmy sobie szczerze niewiele, nie? No właśnie. Swoją drogą jeszcze, swoją drogą PayPal, także jeżeli no z tym PayPalem każdy, kto, ja tutaj miałem, aż, aż sprawdzę, jest, Także tego, także nie mobile. Okej, login. Okej. Dobra, moment. Login. Bu, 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 bu. My PayPal. Dobra, działa, działa. U mnie na PayPal jest zero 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 zero, także w tej chwili tyle na PayPalu. No nic, w każdym bądź razie, w każdym bądź razie ja jedyny pokazuję Starka dwójkę, nikt inny Starka dwójki w pracy przed chwilą, to trzeci raz już pokazałem, tyle więcej już nie będę pokazywał tutaj publicznie dwójki. Jeżeli to kogoś interesują doświadczenia, jak to, co, jak, jak to działa, materiał wideo oczywiście, to zapraszam oczywiście na private channel. Stark dwa, tak, eins, zwei, drei. No także eins, zwei, drei, nur vier i w ogóle. Trzeba Tuska zapytać, jak jest dwa po niemiecku, także, także to on, one będą wiedzieć, na Śląsku trzeba zapytać, na Śląsku wiedzą bardzo dobrze, jak jest zwei, czy, czy drei, czy, czy co tam, także one tam wiedzą. Bardzo dobrze, bo one bardzo nowoczesne są.